Kurczę, że ona w samym samym środku tu nie ma przejścia. No cóż, postaram się może dzisiaj wieczorem, jak zrobię z nauką, przenieść ją, albo, albo ogólnie ją rozwalić. No de facto ona nic nie robi, tylko jakoś tam to jakoś chyba zdobi. I właśnie nie wiem jak nazwać, nie wiem jak nazwać to, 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 to i tamto. Nie wiem, buduję tam, tam most i tam. Czekajcie, kimimy się, już pokażę wam to, bo za... Kurczę, ale lagi. Ten, ten no ja nie wiem. O, proszę. Może jakoś te lagi miną. Kurde. Na sześciu F P S-ach nagrywa. No, proszę, dobra, jakiś. O, kurde, ale lagi, no nie mogę. Nie będę się laptop jeszcze nie rozwijał, bo od razu, od razu nagrywam. Czekajcie moment. Okej, już. I tak, jak już mówiłem, postanowiłem, postanawiam wrócić most stamtąd do tej góry. Tam też taki mini most był między tamtą górą. Yy, czekajcie. Tamten mostek prowadzący stąd. No i może ten stąd. Planowałem to nazwać smoczą przystanią. Smocza, gór, albo górską przystanią, nie wiem, jakoś fajnie. No tu po środku może być ten, może jakieś poziomy. Albo też mogę zrobić tutaj wejście taki wielki, tu mogę zrobić wejście do wielkiej kopalni. I zrobić, tam z tyłu muszę jeszcze dokończyć, kurde, z tyłu jeszcze muszę dokończyć schody. Tam. Hmm. Dużo fajnie wygląda. Właśnie, pokażę się zaraz inne miejsce. Nie, no i może zrobię tutaj jakieś domki, albo nie wiem. I tu sobie miałem wielką kopalnię. Tam posadziłem kilka drzew, żeby tam, tam nie latać. No tam już drzewa są de facto ucięte. Zaraz zresztą wam to pokażę. Kurde. Okej, już. No i wracam, powracam tymi lagami. Kurde, nie no, na poprzednim nagraniu nie miałem takich lagów. Ten odcinek może zmieszczę w dwóch częściach. Nie wiem, nie wiem jak nagrywam. Oj. Co się dzieje? Jak on to tam skoczył?
Planowałem zrobić... O tam. <clears throat> Taka, taki, taki półwysep, taki półwyseczek. No to tam jednak jest piasek. Planu, planuję zrobić tam może jakąś tam, jakąś małą latarnię albo coś. Nie wiem, zobaczymy. Czy będzie na dużo kamienia. Tak się generuje. No ogólnie no podoba mi się zbiórek. Więc muszę do kogoś gadać, zbiórek jest spoko. Nie wiem, no nazwy to może smoczą przystanią zobacz. Nie, znaczy smoczą, nagrałem się Skyrima. Skyrim? No i... nie wiem. Nie, tu zrobię taki mostek, tam może... Tam też coś zrobię. O właśnie. Wyciąłem drzew, już chyba większość drzew z mojej... Tam mam domek, tam domek rybaka, tam, tam dalej, tam dalej. Jest taki niedokończony dom, domek drwala, do którego mam chodzić, żeby zbierać drewno. To ktoś się jeszcze nie za ciekawe. Może w przyszłości jakoś to zmienię. Jeszcze tego nie wiem. Tyle planów, a mało zapału. Znaczy dużo, dużo zapału, mało pracy. No, lubię mam takie zresztą. Mam tyle pomysłów, ale nie chcę mi się ich robić. Lubię zrobić małe rzeczy, ale fajne. Schody, na schody musiałem kopa, trochę pokopać. No, one na, naprawdę bardzo fajnie wyglądają. Napisz coś. No nie, może bym kończył, kończył już odcinek. Ja zaraz się idę uczyć. uczyć. Jak już mówiłem, e, proszę piszcie, co mógłbym jeszcze zrobić, wybudować, aby to jako miało, żeby ten świat miał jakieś ręce, nogi. Jak mówiłem, to będzie kopalnia, może być kopalnia, tam most, mosty, wiecie. Okej, już. Ja jeszcze te <laughs> kurde, zapomniałem. Te schody. No, kurde, nie mogę się napatrzeć na nie. Jak już mówiłem, piszcie i nie, po prostu piszcie i mówcie, co, mógł, co mógł, tutaj mógłbym zrobić nowego, co wybudować, pozmieniać. Może pozmienia, może tamtą dziurę zakleję, czy zakleję, wypełnię ją cegłą. Żeby tak jakoś będzie wyglądało. Może to jakieś takie mniejsze wieżyczki. Takie mniejsze wieżyczki, no to chyba nawet byłby niezły pomysł. Ale zresztą zobaczymy. Tak na razie. Dziękuję za oglądanie, pozdrawiam, trzymajcie się i komentujcie. Cześć.